Hania, co robię?
Ty robisz najpyszniejszego grilla na świecie?
Przewracasz kotleta.
Tak, robimy grilla na świecie. Dzisiaj jestem ja z Hanią, jesteśmy w Ugrillowanych. Yeah! I teraz stop klatka, z tyłu płomienie takie i taki riff na gitarze.
Znalazłam rzecz mega potrzebną do dzisiejszego odcinka, ponieważ dzisiaj będzie wielki powrót babci Stasi i wujek Janusz. Od razu jakoś tak mi plecy zaczęły boleć. Dzisiaj robimy typowego polskiego grilla u babci i u wujka Janusza.
Polskiego grilla. Takiego wiecie, kaszaneczka, kiełbaska, karkóweczka. Sylwek już się tutaj oblizuje.
No.
A my teraz idziemy na małe zakupy, na duże zakupki, można by powiedzieć.
Oj, dużo tak.
O kurde, ktoś tu zostawił tabliczkę z napisem subskrybuj i można kliknąć i się zmienia w szary, to znaczy, że jesteście na bieżąco, a jak klikniecie jeszcze raz w dzwoneczek, to macie powiadomienia.
I spada długopis.
Co jest grane?
Piwo nie.
Piwo!
Znowu sobie kupimy same kwiaty.
Piwo nie? Piwo tak.
Piwo nie? Piwo tak.
O, tak jakby kwiaty były, to moje ulubione. W ogóle planujemy w naszym menu mieć kiełbasę, karkóweczkę oczywiście, pieczarki z serem można dać, <laughs>
O. Go. Karkóweczka. To będą przystaweczki. <laughs> Zrobimy jeszcze szaszłyki.
kaszankę i co?
O, pewnie nikt jej nie zje, ale musi być, bo to polski grill.
Ale musi to... Aha, no i jeszcze trzeba pamiętać, że na deser będą wafle przekładane masą kajmakową, podgrzane na grillu z lodami.
In your face.
Bitch!
Cebulka prażona.
Suszona, prażona? O kurde!
Ej, ona kosztuje 20 zł, zastanówmy się.
Bierzemy na bank! Tak.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ogórki takie gruntowe, jak od babci, ale trzeba zważyć.
Mizerię?
No, mizeria. Wcale nie znaleźliśmy gotowych ziemniaków na grilla, nie mówcie nikomu.
Nie gotowe. Pół godzinki.
Oni mieli takie słoiki na sos amerykańskie, to my miejmy takie polskie, wiesz o co chodzi.
Tak, i majonez tu dać.
O, patrz.
Patrz, mamy pawilon, a do tego ściany boczne bierzemy je.
Z dachem. Ale... Ej, kurde, robimy namiot.
Ej, robimy! I to jest polski grill pod taką wiatą typową w pawilonie.
Tak.
Ja!
<laughs>
Wow! Pawilon!
Zakupy zrobione i wydaje mi się, że nawet szybko się uwiniemy z tym grillem, a to jest dla nas mega ważne, żeby też wszyscy sobie wcześniej poszli spać, bo my jesteśmy już starzy.
Uwaga. To
Zakupów.
półtorej godzinki nam zajęło, jest 4:20. Chodź, Sylwek, chodź też!
Dziękuję.
Zostawiłem Hanię na sekundkę jeszcze w kuchni. Ja szybko wsiadam do autka i jadę, ponieważ potrzebuję jednej bardzo ważnej rzeczy. Kompocik. Pojadę do baru mlecznego, no bo kompot jest jednak bardzo potrzebny i w Polsce nieodzowny, dlatego po to jedziemy.
Lecę!
Zostawiłem na biegu. Nie wrzucamy tego.
<gasps> O kurde, ale zwaliłam. Już widzę, czego zapomniałam. Indyka na szaszłyki. Bartuś, zajedziesz do sklepu po indyka? No, albo kurczaka. O, ale się zacięłam! Ale sobie wbiłam normalnie. I dobra, gotowanie się dopiero zaczęło, a ja już mam pociętą dłoń, pociętego palca. Ciekawe, jak to się skończy. Skończę bez głowy. Nie kupiliśmy śmietany do mizerii. Jezu, jacy my jesteśmy beznadziejni. Aaa! Bartek. O kurde, już odrzuca ode mnie. Próbuję zrobić marynatę do karkówki, słuchajcie. Na szczęście jest coś takiego jak internet i przeczytałam, że wystarczy dodać po prostu 3-2 łyżki musztardy, potem 2 łyżki miodu, przypraw od cholery i ma się marynatę do karkówki. Honey Dijon, właśnie taka była w przepisie.
Hania, nie chcę się wpieprzać, ale umyj się najpierw.
Co?
Umyj ją najpierw.
Trzeba umyć?
No pewnie.
Jak dobrze wiecie, karkówkę na początku trzeba umyć. No i teraz dopiero zaczynamy marynowanie. 3 łyżki musztardy. Nie zobaczyłam, na ile to jest porcji marynata. 2,5. Tam jeszcze miodek. Mamy miód w domu, Bartek pisze. Nie mamy właśnie. O! Miód. <laughs> Znalazłam. Ja ogólnie mam tak, że dosyć czysto gotuję. Oj, oj, będzie musztardowy miód. No, dosyć czysto gotuję. A tu woda mi się jakaś zebrała.
No bo nie wytarłeś mięsa.
Eee, Jezu. Okej, mówiłam przed chwilą, że lubię czysto gotować. Kłamałam. Sylwek, pomóż. Wkładam dziada do lodówy.
Proponowałbym go zawinąć jeszcze folią aluminiową, żeby nie przeszedł zapachem lodówki.
Musimy folią aluminiową teraz <laughs> owinąć dziada, żeby nie przesiąknął smakiem lodówki. To jest jasne. Nasza lodówka w przedpokoju, nie pytajcie dlaczego.
Jestem!
Jesteś? O Jezu, cudownie, ja to bez ciebie tutaj...
Oj, jak ci idzie? I teraz
Cudownie. Zrobiłam marynatę do karkówki.
tutaj pani była taka miła, że wypełniła nie dość, że wszystkie rzeczy, proszę bardzo, to jeszcze policzyła tylko za te dwa duże, nie policzyła za ten mały, powiedziała, a już tam, zaraz zamykamy.
Naprawdę?
Oczywiście stwierdziłem, że polski grill, jak młodzi, wiesz, lubią gazowane, to im oranżadę kupiłem, wiesz, żeby było.
O! Orężada dla młodych.
Pamiętając o nietolerancji niektórych z naszych domowników, wszystkie rzeczy bez laktozy.
O, ale super, że o tym pomyślałeś, ja bym totalnie zapomniała.
Cyk, ja myję łapki, żeby tutaj nie dosalać i już do ciebie dołączam.
A co robiłeś z tymi łapami, że są słone?
W dupie zagrzewałem.
Nie kupiliśmy kukurydzy. A ja tutaj będziemy pakować sosiki. To było intensywne.
Czy mamy patyki do szaszłyki?
Patyki na szaszłyki są schowane w tajnej szufladzie, w której również czeka mały Bartuś.
<laughs> Ale tutaj tylko taki Bartoś by się zmieścił, taki każdy inny to by się nie zmieścił.
Ej, to jest nasze połączenie.
Patrz, już jak się otwiera, to nie?
Nie otwarte są.
Jezu, miałam mikrozawał.
Pokazać ci sposób na krojenie papryki?
Tak.
Przekrajamy wzdłuż tych ćwiartek. I teraz sobie po prostu odrywasz i nie musisz usuwać gniazda nasiennego.
Wow.
Patrz, i sobie obierasz, to masz gniazdo nasienne i ten, i wydupiasz sobie resztę, widzisz?
Wow.
Wiedziałaś to, ale bardzo doceniam, że nie powiedziałaś tego w trakcie, żeby nie gasić mojego entuzjazmu.
Mhm. Tak. Nie lubię, jak ktoś gasi entuzjazm.
<laughs> Tak. Wiesz, kto tak często robi? Szkoła i polski system nauczania, który nie obchodzi to, co chce dziecko, tylko obchodzi to, żeby produkować tylko i wyłącznie pracowników, a nie osoby kreatywne i stworzone do tego, żeby sprawiać, że świat jest lepszy.
Wolne dzieci!
Ale wygląda tak, nie?
Podobnie, no. I teraz trochę
Zrób to. Ale będzie teraz smakowało. Oh, nie wiem, czemu powąchałem rękę, nieważne. Takie? I?
akceptuję. Akceptuję możliwości, to nie pragnę tylko do miłości. Stworzymy jedno moje małe miejsce, gdzie poza biciem serca nie liczy się nic więcej. Choć gadam z moją całą miłością, wierzę w ciebie, wierzę w moje sakrum.
Dobra, bo copyright nam zdejmą. Taka ciekawostka dla widza, nie wiem, czy mówiłaś, że powinno się obierać ogórka od jasnej do ciemnej strony, bo wtedy nie jest gorzki.
Serio? Co?
Tak.
Ej, ta marynata wygląda i pachnie całkiem dobrze.
No. Marynata to nie wejdzie, ale jest tak turbo fajna, bo nie trzeba nic robić. Ale powiem ci, tyle jest roboty przy tym, kurczę.
Serio, te marynaty najciężej się robi.
No, ale to warto, bo później po prostu oddaję, nie? A powiedz mi, ty jesteś, Hania, team obieranie pieczarek, czy team nie obieranie pieczarek?
A obiera się pieczarki?
Robisz coś takiego, że odkrajasz ogonek, łapiesz tak od spodu i się obiera sama.
Oni zauważą i powiedzą tak.
Dobra.
Obrane pieczarki.
Obrana pieczarka, o shish.
10.
Ale patrz teraz na przykład ta, jak ma pięknie wyeksponowane tutaj te skrzela. Jak to się nazywa, Sylwek, bo się śmiejesz?
No na pewno nie skrzela.
Ej, ale dziwnie to zrobiłaś, on nie ma nogi. Nigdy nie widziałem grzyba bez nogi. Ej, ale nie wiedziałem, że to tak ładnie da się urwać. A, to jest dla ludzi, sorry.
Przepraszam. Ja kroję takie baby ziemniaczki na ćwiartki. Baby ziemniak. I zaraz przyprawię samodzielnie przyrządzoną marynatą.
Bo grill z założenia ma być czymś prostym i przyjemnym.
Tak.
Najcięższe, co ma być w zrobieniu grilla, to sałatka, ewentualnie zamarynowanie mięsa i to jest wszystko.
Sałatka.
Reszta ma być łatwa, miła i przyjemna.
I męska!
O, o, ma.
O!
Ło.
Bardzo dobrą marynatę zrobiliśmy.
Śmy. O, pa, jakie serdle. O tak, o. Piszcie w komentarzach, czy lubicie kaszanę, bo...
Albo się kocha, albo nienawidzi.
Tak jest, nie ma tutaj no in between.
Nic pomiędzy.
O, ta śmietana! Bez laktozy! <laughs> Ja zamieszam tą samą łyżką, a co? I bardzo dobra śmietana. O kurde, co ty zrobiłeś?
Ci nie stało.
Kochani, szybko Wam przypomnę, żebyście zasubskrybowali kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić ostatniej części ugrillowanych, gdzie będą wyniki, kto wygrał, kto jest najlepszym grillmasterem. No i też będzie gotować Patryk i Fausti, więc to myślę będzie mega ciekawe, więc koniecznie zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka codziennie około 17.
Tak. O, no w granicach 3 godzin bywa też tak.
Nie mieszaj już! Przecież wycieram!
A.
A w ogóle czemu zamieszałeś? Przecież ja nie lubię z koperkiem.
W dupę wpada ta łyżka. Znaczy nie wpada w dupę, ale w dupę, przecinek. Wpada tu ta łyżka. To chciałem przekazać. O! <laughs>
Bartek! Jest zakaz nakładania na głowę dziecku.
Czemu? Ja chciałem nałożyć.
Dzieci, nie nakładajcie folii na łeb.
Nakładajcie tylko rozsądnie, ok? To jest, proszę państwa, szaszłyk. Wiesz, czym jest szaszłyk?
Czym?
Polski kebab.
Tak jest.
Ja. Dobra, zrobiłem, Hania, szałszyłki.
Oh yeah.
Mówię kodem, żeby nikt nie zrozumiał.
To może iść tu.
Dobrze, dobrze.
Zrobiłem już szałszynki, szamsznyktki, szłaszmynki, szramyrki. To teraz jest czas najwyższy na wiatę. Mam nadzieję, że nie będzie tu żadnej instrukcji. Raz, dwa. Nieistotne. Patrz, jak ktoś to pakował w fabryce. Dobra, to kto to będzie, to wrzucił takie zmięte. Ej, dobra, ej, speedrunujemy to.
Go Bartek, go Bartek.
No i kobieta patrzy, trzeba się popisać. To wygląda jak taka kurza łapka, nie? Patrz, ile mam już zrobione. Teraz łączę z tym. Taką. Opa, nie ma, opa. Cholerka. Kurde. Patrz tu, cyk, stoi.
A jest.
Ej, źle to zrobiliśmy. Bo jak to teraz do góry zbudujemy?
Stoi, stoi.
Stoi! Ja walę!
Ja! Trzeba to nałożyć.
Daj! Pomóż, Sylwek, pociągnij za to! O nie!
W mordę.
Ej, dobra!
Dobra.
A! Depnąłem w wodę!
Ej, pięknie.
Ja! O cholerka!
Wow.
Co za wiata! Koniec świata!
Nice.
Ostatnie ruchy, rzeczy na grilla są gotowe, nic tylko wstawiać i zacząć je grillować. No a i my w tym czasie będziemy się musieli sami przebrać. Jeszcze pomyśleć, co chcemy dać jako rozrywkę, bo tego jeszcze nie przekminiliśmy.
Smacznego.
Dobrze mieć żelowe paznokcie, które nic nie czują.
Dzień dobry, młodzieży.
Ale widziałem dupsko dzika. Taki skurczybyk.
Grill jest gotowy.
Tak.
Proteza ci wejdzie.
Tak właśnie weszło.
Słuchajcie, musimy zawołać młodzież, bo oni to się nie wiadomo ile szykują. A to wszystko już stygnie. Gotowe. Wołamy.
Wołamy.
Młodzi!
Młodzieży!
Zapraszamy!
O Jezu,
Jej mama też zna.
Chodźcie już, co wy odwróceni jesteście? Odwróćcie się do nas.
Zapraszamy, zapraszamy.
Stygnie szybko!
Jest! Babuszka i dziadziusio nasz!
O, babciu, chyba BBL był jakiś tutaj robiony. Nie chcę wyścinać.
No, tylko nie mów mamie tam na cukiereczka.
Dziadziuś, ale nie trzeba.
Na cukiereczka.
Ale nie trzeba.
Na cukiereczka. Ja się obrażam. Obrażam się, umrę zaraz. O, proszę. To ciebie trochę mniej lubię, to proszę.
O Boże, czy to kompot?
No jasne, że kompot.
Oczywiście, że kompot.
A jak sezon na rabarbar, no to co bez kompotu macie być?
A dla tych, co lubią trochę takie bardziej, bo to młodzież to lubi gazowane, to oranżada jest.
Patrzcie, nawet babcia zrobiła własne słoiki.
Ej, rzeczywiście.
Babcia, a dasz mi trochę do Warszawy, bo zaraz wracam, to wiesz, tak.
Babcia kucha, nie słyszę.
No.
Damy, damy, nikt nie będzie poszkodowany. A komu pieczareczkę taką zapiekaną?
Ja tu malutko bym chciał.
Malutko?
Ja dziadziuś taką malutką też bym chciała.
Jak to jest? Przecież tyle zrobiliśmy. Tyle, kto to będzie?
A kto to będzie jadł?
Kto to będzie dojadał?
No.
Tutaj dziewczynki, bo wy takie malutkie,
tak mało, dziadziuś, nie, dziadziuś mniejszy, no dziadek mniej, no.
Szczypiorki chudziutkie.
A tam.
Ja se lubię pojeść, dziadek.
O tak.
Twoja ulubiona wnuczka.
O tak jest, proszę bardzo.
Ja się wychowałam w domu, gdzie nie było jakichś tam przystawek. Po prostu jemy grilla i tyle. I będą jeszcze szaszłyki, będzie karkóweczka, będzie kiełbaska, bo ja wiem, że ty lubisz, ale karkóweczkę też dam.
Ja chcę karkóweczkę.
Dobrze, dobrze.
Mam taki kawał do was młodzi, bo to znowu w kabarecie było. Ja starej mówię, mogę piwo? A ona mówi, piwo nie.
Ja, to nie są piwonie.
A co?
Goździki.
To są goździki? Małe jakie, takie właśnie widać, że nie z GMO, co?
No bo, no
O, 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 o.
Tak dobrze wam wychodzi to, że się posikam zaraz.
Ja też, ale to prostata.
A to może ananasika mi ktoś zapoda?
Nie ma ananasika, tylko
Arbuzika. Jakie to polskie jest? A z ręki mogę ci dać.
Ja.
Co? Niemiecki?
Ale skoro Patryś nam tutaj pannę przedstawiłeś, to kiedy jakieś małe?
Babcia, dajcie spokój przy stole.
Wiecznie odwlekasz ten temat. Ja to bym chciała mieć prawnuka jakiegoś.
Tydzień temu byłem z Julką.
A, to już nie. Ja myślałam, że już mi na pamięć siadł.
Jak to?
Dla młodego to dużo, bo to duży chłop.
Nie domywa, no ale trudno, na brudnych jecie.
Duży chłop to największy.
O, dziękuję.
Proszę, proszę.
Sosu może chcecie.
Ja chcę.
Tu jest barbecue, majonez, kielec przyjechał. Masz łagodnego, bo ty to taka delikatna jesteś. O, ziemniaczki. Od rana je marynowałam, szykowałam. To
wow. No, dziadziuś, ale dosłownie jednego. Wuja, przepraszam.
Jeszcze jeden. O, jeszcze jeden.
No, już.
Jeszcze jeden.
Już dziękuję.
Bo się obrażę.
Nikt nigdy się nie dowie, że babcia Stasia robi gotowe ziemniaki.
Wolna.
Koperek na ziemniaki świeży dziś zerwałam.
O, ja bardzo chętnie.
To ja ci sypnę.
No co? No ale trawnik mi z talerza zrobiła, no.
Nie.
To się pali!
Komucha.
Pali się! Ogień!
Nie no Janusz, i co teraz?
Dawaj, że kiełbę, ja lubię.
Słuchajcie, piękna karkóweczka, czyli danie główne dzisiejsze, zrobione. Mam nadzieję, że ona tu trochę tutaj leży, więc mam nadzieję, że się nie wysuszyła. Misiaki, karkóweczka.
O, ja bym chciał, wujku, ja bardzo lubię.
Dawaj tu karkówę!
Faktycznie dużo tego wszystkiego, ja na razie straciłem
<clears throat> dużo tego wszystkiego. Słuchajcie, także...
O, schudłeś
jest tak, troszkę.
Ale gówno miałeś.
Widzicie, tak, latam tam i z powrotem, że aż mi się schudło.
Wujek ten stracił brzuch, a mi...
Nie płaczę co tydzień, bo co tydzień.
Strasznie się najadłem, może poczekajmy chwilę.
Nic nie ma czekania, chodźcie, atrakcja, bo mięśnie wam wystygną.
bo to nie jest taka trudna rozrywka.
O.
Babka prawie dostała.
Ale to jest dobry moment, żeby zacząć, babka powiedz.
By mi się kręgosłup rozprostował. Na weselu, słuchajcie, podpatrzyliśmy taką zabawę, tylko że balony mieli. I ja kupiłam balony, ale zgubiłam balony.
Wzięły, znikły.
Wzięły i znikły. O, tak otrzymali i żeby nie spadł balon.
Żeby nie spadł.
A jak spadnie, to się odpada, no trudno. Jak my powiemy, że trzeba trzymać czymś innym, na przykład kuperkiem, no to trzeba kuperkiem.
Ale dobra.
No i przegrali.
Babka, co mamy przytrzymać?
Życie to są chwile, chwile. O tu, klatka, klatka. Tak.
Ale miło se tak na młodych popatrzeć, jak się bawią, co?
Trzeba zrobić.
O tak.
Jak?
360 stopni.
Ślicznie, brawo.
Ale
Ekipa.
Ale niezręcznie, masakra.
Ślicznie. To teraz pupką przytrzymajcie.
Pupką, zmiankę raz, dwa, trzy, szybciutko.
I teraz do dołu, Fausti, do dołu.
O, o,
O, i do góry.
O, Pieniądze wypadły!
Ale co?
No nie!
Spadło im!
O, przegrali! Przegrali!
Jaki chytry!
1-0 dla was! Mamy tutaj wygraną dla jednej.
Nagrodę też oczywiście.
Nie, jedną, no jedno, jeszcze druga konkurencja. No druga to zabawa jest tak, ja też ich widział na weselu, a to była taka góralska trochę zabawa. No i mieli tam taką, o, ciupagę, chodź Patryczek. I macie minutę, to jak najwięcej razy, oj, bo to ciężko będzie.
Nie.
Zrobi, hop, o, raz. Kto w minutkę takich skoków zrobi najwięcej, dostaje drugą nagrodę.
3, 4.
<laughs> To też drużynowo robimy. Nie, nie. Dziadkowi wozeski. Oliwka.
No tylko baca umiała, ty pokazujesz.
Nie, ja
jeden pięknie.
Proszę, przejmij ci.
Ale to zróbmy tak, że najlepszy wynik z drużyny.
3, 4.
2, 2,
3,
4, 5. Spodnie. Leć do 7, 8.
O, ja już nie liczę.
8, 9, 10, 11.
O kurczę.
Dupę ma na wierzchu.
A dobrze, a to masz.
Ała!
Jeszcze 15 sekund.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Jakie ma nóżki ogolone.
O!
A jeżeli nie wiecie dlaczego, to wbijajcie na odcinek, bo wyświetla się.
Ale jak mięśnie od razu było widać.
No.
3, 4. Ojej, ojej, oj.
Tak samo jak ja.
Ej, a czy to jest możliwe, że to jest budowa na przykład, że mężczyźni, nie wiem, mają dłuższe ręce, czy co? Już masz 10!
Raz, super!
A mogę tak.
Możesz!
Nie liczę punktu, ale możesz.
No i to jest jeden punkt.
Dobrze, masz ten A masz.
Tak jest! 4.
O kurde! Prawie połamałem.
Raz,
Dwa,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 25.
Jak zając. A masz 10. Rana! Wiaderko dla ciebie.
O, dziękuję, wiaderko. Z wodą.
To co? Słodycze?
Słodycze, siadajcie dzieciaki.
Zapraszamy.
Wow.
Wow. Z lodami jeszcze?
No.
Idę po miseczki.
I po lody, i po czereśnie, i po miseczki. Słuchajcie, odkryliśmy nowy, pyszny deser po prostu.
Paluszkiem se pomogę, ale to czyste przecież to co w rodzinie to...
O!
Dla gościa pierwsza.
Wow!
Jakbyście chcieli wiedzieć, dziadek to se lubi takiego wafla. Wafla z kajmakiem, lody.
Założyć.
Dobry taki wafel.
I to na grillu podgrzane
To było na grillu podgrzane.
Dobra.
Pyszne. Ale powiem wam, o wiele bardziej mi smakuje ten wasz deser niż to, co my wtedy zrobiliśmy na ugotowane. Jestem tak nażarta. Dokładnie tak jak po wyjściu od babci.
Ale ja też się nie mogę ruszyć. To co, słuchajcie dzieci, podobało się wam?
Tak!
Podobało!
Będziecie częściej przychodzić do tych dziadków?
Ja już zostaję
Nie!
Nie będziecie zapominać!
Nie będziemy dzwonić za tydzień.
No to rzadko, to już na starość to się...
Wuja.
Wujo.
Przecież są, nie patrz, bo nie przyjadą już nigdy, no.
Morał, dzwońcie częściej do dziadków, odwiedzajcie dziadki. Oj, przepraszam. Przyjemność sprawicie dla dziadków.
I pieniądze dostaniecie.
Dziękujemy wam my, a wy teraz zobaczcie, jak nas ocenili.
Ło, ale statyw dorąbany. A widzowie to widzą? <laughs> Chłopco do krzaków lampę włożył.
Jestem tak najedzona.
Było wszystko. Była kaszanka, karkówka, pierś z kurczaka, szaszłyczki były, kiełbasa była. No wszystko, co sobie można po prostu wymarzyć.
Pewnie każdy daje 10, ja daję 1, bo tak i tyle.
Nara.
No dobra.
Bardzo mi się podobała gra aktorska naszego wujka i babuni.
Jeżeli chodzi o przystawkę, było tak dużo jedzenia. Dla mnie troszeczkę było za dużo jak na przystawkę, bo ja już tymi przystawkami byłam tak najedzona, no ale w końcu był grill u dziadków.
Przystawka, czyli ta pieczarka z tym nadzieniem oraz serem nie do końca mi odpowiadała, bo miałam wrażenie, że była trochę niedopieczona, dlatego ją zostawiłam.
Ja dzisiaj będę szybki. Nie zawsze szybki jest git, ale dzisiaj będę szybki, bo mam taki humor. Czaisz?
Się nie spodziewałam tego, że będzie dzisiaj babcia z dziadkiem, babcia Stasia, kochana, z wielką pupą nam organizować dzisiejszych ugrillowanych, ale super to wszystko wyszło.
Klimacik, namiot, w ogóle to, że zakupili namiot plus, bardzo duży plus.
Trochę w pewnym momencie pojawił się chaos, nie wiem, z czego to wynikało, że nagle Bartek przyniósł ziemniaczki, które miały być do dania głównego, więc jakby one znalazły się w przystawce, więc nie do końca wiedziałam, o co chodzi.
Co jesz? Co jesz? Kamień?
Byłam już tak najedzona, że uznałam, że wolę spróbować karkówki. Dla mnie była zbyt mało doprawiona, w sensie mało miała wyrazistości. Faktycznie było czuć bardzo miód, ale nie było czuć za bardzo innych przypraw.
Karkóweczka była trochę taka gumiasta, ale to wiadomo, to jest bardziej szczęście od jakości mięsa, a nie od wysmażenia, bo akurat na grillu się robi te mięso samo.
O, powiem tak, dychy na pewno nie dam.
Wiesz czemu? Bo widzowie, mimo że wszystko było idealnie, to ja już zrobiłem kolację u dziadka. I myślałem, że będzie coś fresh. Wiesz, fresh, fresh.
Uważam, że było świetnie, atrakcja też była całkiem śmieszna, oprócz tego, że nie umiałam totalnie skakać przez tego kijka.
Szaszłyczki i wszystko, mua. Deserek też fajny, w ogóle nie wiedziałem, że można na grillu zrobić wafelki kajmakowe, bardzo fajnie, pomysłowo.
Deser był przepyszny, był mega słodki, ale ostatnio Wika i Świeży też mieli mega, mega słodki deser.
Gengar, przestań wpieprzyć te kamienie obok, bo przeszkadzasz, widzowie słyszą.
Gdyby był inny pomysł, to dałbym dyszkę. Jednak oceniamy tu też kreatywność, a ponieważ to już było, no to
Było tak swojsko, że naprawdę się czułam jak na grillu u rodziny, ale takiej rodziny, wiecie, starszej rodziny.
Brakowało mi wody na stole, bo był kompot, ale szkoda, że właśnie nie było jakiejś karafki z wodą, ale oprócz tego wszystko się zgadzało i ja daję dzisiaj punktów. Myślę, że bardzo zasłużone.
Nie mam się w ogóle do czego przyczepić, więc moja cena dyszka.
9 punktów.
daję tyle.
6?
9.
Ostatnio dałam chyba dychę albo 9,5 i teraz też daję 9,5.
Ja jestem zwykły chłopak. Widzę jedzenie, które lubię i jem. Ja nie umiem oceniać. Ja mam mało rozwinięte kubki smakowe. Nara.
Ja jestem zadowolona, bo smakowało.
Bardzo, bardzo dużo było jedzonka i wiedzieliśmy to, że dużo przygotowań. Każdy mógł coś dla siebie znaleźć.
Ale Patryś, widziałeś, nieskończony apetyt.
O, aż się uszy trzęsły.
To mi się podoba. Aż się uszy trzęsły.
Uszy się trzęsły, to aż serce się raduje, jak widzi.
Tak, dziewczynki wiadomo, jak ptaszki.
Tak, podziubią, podziubią, ale chyba smakowało.
Ale zjadły, smakowało. A teraz muszę iść aparat już podkręcić, bo już mi łapie zły.
Spokojnie. Tak, a ja muszę iść szczękę odmoczyć, bo już mi się wchomlaszło mi tutaj pod protezę.
Ten czosnek to ten czosnek. No, mamy nadzieję, że tutaj też się wam podobało, nasze wnuczki i widzowie.
Tak, tak. Podobało.
Mua, mua, mua.
I zostawiajcie te
Subskrybery.
subskrybery i tam dawajcie ręce do góry w komentarzach i tak, to widzimy się jutro 7, a chyba że mi się na drzemce przyśpi, to troszkę później niż 17, ale zazwyczaj o 17.
Jeszcze tak. Jak kangury. O, drzemka.
Pa, pa.
Papa.
<laughs>